Nazwa mnemotechnika pochodzi od greckiego słowa mneme, oznaczającego pamięć. Pod jej znaczeniem kryją się sposoby, które ułatwiają zapamiętywanie, przechowywanie i odtwarzanie informacji poprzez wiązanie materiału będącego przedmiotem uczenia się z ustalonym kodem. Mnemotechniki można spotkać także pod innymi nazwami, na przykład mnemoniki, systemy mnemotechniczne bądź mnemoniczne, sztuka pamięci. Mnemotechniki, czyli techniki zapamiętywania, wchodzą w skład strategii nauczania, a dokładnie do podgrupy strategie pamięciowe i rozumiane są jako aktywności, które uczeń podejmuje w sposób świadomy, by wspomóc lub przyspieszyć proces uczenia się. Poza mnemotechnikami powszechnie znane strategie pamięciowe to powtarzanie, wykorzystywanie doznań pobudzających działania wielozmysłowe, czy też tworzenie skojarzeń. Połączenie owych strategii daje nam najlepszy efekt zwiększania skuteczności zapamiętywania. Zatrzymamy się chwilę nad pojęciem pamięci. To ona pozwala gromadzić i wykorzystywać informacje docierające do nas ze świata zewnętrznego. To w niej zachodzi proces powstawania, utrzymywania i odnajdywania śladów pamięciowych w układzie nerwowym. Według asocjacjonistycznego modelu pamięci Andersona i Bauera uproszczone założenia mówią, że zapamiętywanie jest procesem kojarzenia elementów życia psychicznego. Przechowywanie natomiast to proces statyczny, a jego trwałość zależy od siły skojarzeń i liczby powtórzeń. Przypominanie to mechaniczne uzewnętrznianie przyswojonych informacji. Zapominanie odbywa się poprzez zacieranie śladów pamięciowych. W przypadku wzmacniania procesu zapamiętywania znaczenie mają bodźce, które kształtują nowe ścieżki neuronów. Bodźce te mogą być zarówno dźwiękowe, wzrokowe, motoryczne, dotykowe, jak i emocjonalne. Tak naprawdę to one stanowią podstawę zasad zapamiętywania, które wskazują, że lepiej kodujemy informacje, kiedy zapamiętywaniu towarzyszą obrazy, ruch, akcja, pozytywne emocje i nietypowość. W przypadku pierwszej zasady zapamiętywania, czyli wykorzystywania obrazów, chodzi o to, by tworzyć wyraźne reprezentacje obiektów. Można to robić na kartce albo w wyobraźni, dodatkowo wzmacniając przywołaniem elementów zmysłowych – dotknąć, posmakować, powąchać czy usłyszeć. Druga zasada, czyli ruch i akcja, jest stosowana w praktyce, kiedy podczas zapamiętywania poruszamy się, aktywujemy do działania. Okazuje się, że działa ona również w momencie, kiedy przywołujemy lub tworzymy dynamiczne obrazy, scenki w wyobraźni. Co do pozytywnych emocji i humoru, oczywistym jest, że życzliwa i bezpieczna atmosfera powoduje otwarcie na przyjmowanie nowych informacji i mobilizuje do większego zaangażowania w proces uczenia poprzez pozytywne wzmocnienie.
Co ciekawe, rzeczy, które są dziwne i nietypowe, zapamiętujemy lepiej. Na przykład nietypowo duże, nietypowo małe, czy też występujące w nietypowych ilościach albo formach. Ta zasada będzie szczególnie wspierana przez wyobraźnię, bo w niej można zarówno odtworzyć, jak i stworzyć dowolnie dziwaczne obrazy. Neurobiolog i neuropsycholog oraz zdobywca Nagrody Nobla Roger Sperry podczas swoich badań doszedł do wniosku, że wykonując pewne zadania odpowiedzialne są za nie poszczególne partie mózgu. Część zadań aktywuje intensywniej ośrodki znajdujące się w lewej półkuli, a część w prawej. Oczywiście należy pamiętać, że sztywny podział funkcji w danej półkuli nie istnieje, ponieważ przez ciało modzelowate obie działają kompatybilnie. Żeby przedstawić wykorzystanie zasad zapamiętywania, pokażę sposób, w jaki dzieci na zajęciach przyswajają uproszczony schemat funkcji półkul w języku angielskim. Wykorzystujemy wtedy podstawowe sposoby wspierające zapamiętywanie, czyli obraz i kolor, skojarzenia, aktywność własną oraz elementy aktywizacji zmysłowej – wzrok, dotyk, wypowiadanie słów. Stosujemy tutaj także zasadę podwójnego kodowania Alana Paivo, która mówi, że człowiek koduje treści obrazowe i słowne równolegle w dwóch systemach – werbalnym i niewerbalnym. Jeśli świadomie wzmocnimy tą właściwość, stymulując podczas nauki oba systemy kodowania przez rysowanie, pisanie, mówienie, prawdopodobieństwo zapamiętywania wzrasta. W ćwiczeniu, gdzie uczniowie będą utrwalali słówka i uproszczony schemat funkcji półkul, zasada zapamiętywania dotycząca ruchu i akcji objawia się w samodzielnym wykonaniu przez uczniów rysunków i zapisaniu słówek. Bardzo istotne jest, by zachować pozytywne nastawienie w czasie ćwiczenia. Pozwalamy dzieciom na rysowanie własnych symboli i skojarzeń do danych słówek i jednocześnie wzmacniamy dodatnio chęć rysowania niezależnie od ich jakości. Rysunki mogą być proste i schematyczne. Ważne, żeby osoba rysująca wiedziała, co oznacza dany obrazek. W zależności od zasobów używamy kolorów, by wzmocnić bodziec wspierający zapamiętywanie materiału. W czasie wykonania zadania wymawiamy na głos zapisywane słowa, czyli pobudzamy werbalny system kodowania. Pamiętajmy przy tym o zasadzie, że optymalna ilość zapamiętywanych nowych elementów to siedem plus minus dwa, czyli od pięciu do dziewięciu elementów. Taka forma pracy wzmacnia wielokanałowo rozwój połączeń neuronalnych, które wzmacniają ślad pamięciowy. Kiedy ilość bodźców jest za mała lub stymulacja za krótka, albo system kodowania jednokanałowy, może to powodować, że połączenia neuronalne zamierają. Żeby je skutecznie utrwalić, powtórki są niezbędne. Jest kilka teorii mówiących o skutecznym powtarzaniu. Powtórki w przypadku mnemotechnik można uprościć do łatwo dającego się zapamiętać systemu. Pierwsza powtórka tuż po uczeniu, kolejna przed snem, trzecia następnego dnia, kolejna za tydzień, za miesiąc, za trzy miesiące.
W tym ćwiczeniu pierwsza powtórka może się odbyć przez zasłonięcie danej półkuli i odpamiętywanie na głos, jakie słowa znajdowały się po danej stronie. Dzieci mogą te prace wkleić do zeszytu lub rysować w nich od razu. Można też utrwalić efekt prac i wykorzystać do powtórek i przypominania materiału na kolejnych zajęciach. Sposobem na to są na przykład rozsypywanki. Wystarczy wyciąć obrazki oraz słowa i dopasować je do odpowiednich półkul. Można to zrobić w parach, kiedy na przykład jedna osoba czyta słówko angielskie, a druga ma zadecydować, w której półkuli należy je umieścić. Ilość kombinacji jest nieograniczona w zależności od wieku uczniów i pomysłowości nauczyciela. Podobnie w kwestii tematyki rozsypywanek mogą tu być części ciała, części mowy, owoce, warzywa, cyfry, zawody, nazwy pomieszczeń, zadania matematyczne, państwa i stolice, położenie w przestrzeni, czas na zegarze, czy też gramatyka i wiele, wiele innych. Można takie prace magazynować w zwykłych teczkach i stosować na przykład do powtórek materiału, które mają interaktywną formę. Pomaga to wzbogacać zasoby edukacyjne i uczy też dzieci, jak tworzyć i magazynować oraz porządkować swoje zasoby wiedzowe. W przypadku materiałów edukacyjnych dostępnych w podręcznikach wieloletnich lub dołączonych do nich zeszytów ćwiczeń, materiałów do druków ze stron internetowych, można znaleźć mnóstwo inspiracji do tworzenia tego typu zasobów. Dodatkowo płyty C D, D V D, materiały do ćwiczeń na tablicach interaktywnych wspierają stosowanie zasad zapamiętywania. Na przykład zasada dotycząca użycia obrazów i kolorów wspierana jest przez wesołe i entuzjastyczne barwy dobrane odpowiednio do wieku. Obrazowanie nowych słów w postaci rysunków, karty obrazkowe, karty historyjek, flashcard czy plakaty. Ruch i akcja wzmocnione własną aktywnością to wszystkie te ćwiczenia, które proponują zrobienie własnych rysunków, wykreślanki, gry, ćwiczenia w parach, ale także scenki i filmiki na D V D, kiedy mimo że sami nie możemy uczestniczyć w danej sytuacji, to możemy dzięki nim uruchomić neurony lustrzane i tym samym po części uczestniczyć w danej sytuacji. Profesor Manfred Spitzer, autor wielu książek dotyczących efektywnej nauki, na przykład Jak uczy się mózg, twierdzi, że lepiej zapamiętujemy te informacje, które są najbliższe z subiektywnego punktu widzenia, czyli to historie, a nie fakty wspierają zapamiętywanie. Zatem sprawdzają się tu wszystkie opowiadania, scenki służące do przedstawiania sytuacji adekwatnie do wieku. Na przykład dla dzieci w klasach zero trzy postacie z bajek Walta Disneya, inscenizacje za pomocą maskotki czy nagrania D V D. Natomiast dla dzieci starszych sytuacje dotyczące hobby, ich zainteresowań czy też życia codziennego. Świetnie, jeśli nauka okraszona jest humorem lub nietypową konwencją, która odchodzi od standardowego wkuwania materiałów. Kolejna zasada zapamiętywania odwołująca się do nietypowości sprawdza się czasem w odwoływaniu do ciekawostek, ale również pobudza ciekawość poznawczą, która jest niezbędna do efektywnego poznawania i odkrywania świata, także tego związanego z językiem obcym.
Jak już pewnie można się domyślić, wzmocnienie dwukanałowe odbywa się dzięki słuchaniu tekstów, piosenek z płyt C D i jednoczesnym obserwowaniu ilustracji, oglądaniu filmów, scenek na D V D, czy też uczestnictwie w zabawach z karaoke. Na szczęście bogactwo i wybór jest urozmaicony i każdy nauczyciel może dopasować materiał do swoich predyspozycji i potrzeb. Efektywne zapamiętywanie to nie tylko kwestia sprawności zasobów pamięci, ale również umiejętna selekcja informacji, które są warte zapamiętania. Dopiero do dobrze wyselekcjonowanego materiału można stosować dane techniki pamięciowe. Zatem szczególnie ważne jest, by uczeń mógł łatwo odnajdywać w swoich zeszytach lub podręcznikach te części uczonego materiału, które były nowe czy też najważniejsze. Chodzi tu zarówno o słówka, jak i reguły gramatyczne. Szczególnie dobrze sprawdzają się tutaj ramki, wyróżnione graficzne miejsca lub skojarzone z symbolicznym bohaterem. Równie istotne jest stosowanie metody słów kluczy i wyróżniania miejsc ze wskazówkami czy też esencjonalnymi informacjami na temat danego zagadnienia. Na koniec warto wspomnieć, że mnemotechniki i ćwiczenia stosujące zasady zapamiętywania to tylko propozycja sposobu wzmacniania pamięci. I zarówno prowadzący, jak i uczeń powinni mieć w przyszłości prawo wyboru, czy chcą z nich korzystać. Dlatego w całym cyklu przedstawimy spektrum sposobów i technik, wzbogacając pakiet możliwości zarówno nauczycieli, jak i uczniów. Wyboru najlepszych i ulubionych powinni dokonywać sami, zgodnie z zasadą wewnętrznej motywacji.